Litania do świętego Antoniego z Padwy. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Święty Antoni, chwało miasta Padwy, módl się za nami. Święty Antoni, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Antoni, wierny synu świętego Franciszka, módl się za nami. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy, módl się za nami. Święty Antoni, perło ubóstwa świętego, módl się za nami. Święty Antoni, lilio czystości, módl się za nami. Święty Antoni, wzorze posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło cnoty, módl się za nami. Święty Antoni, miłujący życie ukryte, módl się za nami. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską, módl się za nami. Święty Antoni, żarliwy apostole, módl się za nami. Święty Antoni, gotowy na męczeństwo za wiarę, módl się za nami. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, przewodniku dusz, módl się za nami. Święty Antoni, gorliwy krzewicielu wiary, módl się za nami. Święty Antoni, nauczycielu prawdy, módl się za nami. Święty Antoni, skarbnico Pisma Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, niestrudzony w głoszeniu Ewangelii, módl się za nami. Święty Antoni, nawracający grzeszników, módl się za nami. Święty Antoni, zwalczający występki, módl się za nami. Święty Antoni, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Antoni, odnowicielu obyczajów, módl się za nami. Święty Antoni, zdobywający serca dla Chrystusa, módl się za nami. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych, módl się za nami. Święty Antoni, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych, módl się za nami. Święty Antoni, odnajdujący rzeczy zgubione, módl się za nami.
Święty Antoni, chwalebny cudotwórco, módl się za nami. Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego, módl się za nami. Święty Antoni, odbierający cześć w każdej świątyni naszego kraju, módl się za nami. Święty Antoni, święty całego świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twojemu ustawiczna modlitwa przezacnego wyznawcy Twego i doktora, świętego Antoniego, i niech nas uczyni godnymi Twej łaski na tym świecie, a w przyszłym obdarzy wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.